Gotowi? Zobacz, kto rozgrzeje Zgorzelec tego lata.
Dwa dni wypełnione muzyką, historią, kwiatami, motoryzacją, adrenaliną i spotkaniami. Wymieniać można by długo, bo tegoroczne Dni Zgorzelca mają atrakcyjny program i mnóstwo wydarzeń towarzyszących dla wszystkich. Całość odbędzie się piątego i szóstego lipca w Amfiteatrze Miejskim.
Pierwszy dzień, sobota, skierowany głównie do młodzieży, ale zapraszamy oczywiście wszystkich mieszkańców i Zgorzelca, i pobliskich miejscowości. Mm, oczywiście rozpoczynamy od naszych zgorzeleckich talentów, a więc będzie z nami grupa Rozśpiewani, działająca przy Miejskim Domu Kultury. Będą uczestnicy warsztatów wokalnych pani Magdaleny Januszkiewicz-Buras. No i nie może zabraknąć oczywiście wszystkich grup tanecznych i na show. A później doskonale znana wszystkim użytkownikom TikToka i Instagrama Magda Bereda, znany już zgorzeleckiej publiczności D J Dziekan, bo był z nami w zeszłym roku i zrobił niesamowite show, więc w tym roku powtórka. No i Trips i Kubańczyk. Tutaj planujemy niespodziankę, ale na ten moment powiem tylko tyle, że nieprzypadkowo wymieniłem właśnie tych artystów razem. No i na zakończenie nasi lokalni D J-e, mam nadzieję, że sprawią, że będziecie chcieli z nami się bawić do późnych godzin.
Drugi dzień to także mnóstwo atrakcji, będzie sporo elementów historycznych, bo całość to także nawiązanie do osiemdziesiątych urodzin Zgorzelca. Zaplanowano także wyjątkowe wydarzenie w skali kraju – sympozjum historyczno-pocztowe.
W sobotę świętowanie rozpoczynamy o godzinie trzynastej na skwerze księdza Jerzego Popiełuszki, gdzie przygotowane mamy rekonstrukcje historyczne, które właśnie nawiązywać mają do osiemdziesięciu lat polskiego Zgorzelca, a więc historia miasta w pigułce. Na skwerze również w sobotę i w niedzielę zlot samochodów. Wracamy także do świetnej tradycji Dni Miasta, czyli do Święta Kwiatów. Wspólnie z naszym partnerem zgorzelecką Castoramą zamieniamy hol naszego Domu Kultury w piękny ogród, który też nawiązywać będzie do osiemdziesięciu lat Zgorzelca. Na amfiteatrze rozpoczynamy zabawę o godzinie szesnastej. I na plakacie można było zobaczyć tajemniczy wpis Jazz na początek, a już dzisiaj mogę powiedzieć, że będzie to zespół wojsk amerykańskich, które na co dzień stacjonują w Bolesławcu. Później trzy zespoły, z których każdy w mniejszym lub większym stopniu związany jest ze Zgorzelcem. Freaks the Band, The Twisters i Grapefruit. No i na zakończenie Denzel i nasza wisienka na zgorzeleckim torcie Margaret.
Wszystko jest bezpłatne oprócz strefy gastronomicznej oraz zabawowej. Będą karuzele, pamiątki, gadżety, coś dla ducha i coś dla ciała. Dla dorosłych i dla dzieci. Warto dodać, że Dni Zgorzelca po raz pierwszy odbywają się w lipcu.